Powrót na Śląsk. Także jak jest powrót na Śląsk, to jesteśmy na przysiadach. Murzyn. Murzyn jest na przysiadach. Ech, także tyle. Jedziemy z tematem. Do miejsca pozdrawiam chłopaków z Wydziału Lekarskiego drugiego w Poznaniu z grupy osiemnastej. Pozdro. Także puzzle może jakoś mi nie wychodzą, ale Remik tysiąca idzie grać. Kurwa, co to poziom jest. Jest jo, potem przepaść, długo, długo nikt. No i potem dopiero następny, no ale w to jestem mocny, aż za mocny, nie? Główka pracuje, bez cerebro. Wlezymy se na woga. sto siedem trzysta, nie ma źle. E, teraz sobie już troszkę pobolewają nadgarstki, dlatego sprawimy coś, żeby te nadgarstki już pobolewały. Czyli założymy to Monster Power z jedynego słusznego kodu, jakim jest paleciak. Momentalnie nie, i momentalnie przestają cię boleć nadgarstki. Możesz dużo rzeczy w tym robić. No i progresować. Nie wiem jak tam z tym, no ale podejrzewam, że te dwie sekundy dłużej będzie, nie? Także jademy z tematem dalej. Dzisiaj będzie trochę z kuchni palecioka, gulasza se dupniemy. Już poszedł do sklepu i zamiast kupić trzy rzeczy, to kupił trochę więcej. Więc zjemy se gulaszek z kartoflami, kurwa. Może wszystko co mam mieć, to mam. Przyprawa z K F D. Wiadomo, jedyny słuszny kod. O ty kur. No to zaczynamy.
No, chyba się pojemy, nie? To jest dupny garniec. Żeby w tych garcach yy, przypolić mięso, to trzeba się fest mocno postarać. Trzeba mieć fest takie umiejętności już, kurwa, naprawdę ułańskie. <coughs> Także powoli tworzymy el gulaszo paleciaku. No, mięso się spokojnie pod przykryciem gotuje. Tu mam kartofle. A na koniec potem, wiadomo, tu jeszcze zalać wodą, przyprawić. No i na końcu śmietana. I po kłopocie, kurwa. A teraz trzeba coś zjeść na śniadanie. A na śniadanie wleci Cini Minis. Obłędne cyna, obłędnie cynamonowe. No i buła, żymła z pasztetem. <laughs> Trzeba, co trzeba zrobić, jak mięso już jest tak fajnie z obu stron usmażone? Ha, ha, ha. Wiadomiks. Przyprawa K F D do mięs z jedynego słusznego kodu, jakim jest Marian Koniuszko sześćdziesiąt dziewięć. No. No i teraz, kurwa, lekko, żeby się przypiekło. No i potem dolejemy wody i będziemy warzyć pod, pod przykryciem, żeby było miękkie. A? Gdzie to jest? Teraz patrzcie, przepis na przygotowanie żymły z pasztetem. Macie dwie żymły, możecie mieć jedna, możecie mieć pięć. Musicie mieć pasztet. Ja mam pasztet Baśki. Baśka miała fajny biust. To nie. Teraz to tym oto przyrządem kroicie i wdupcacie na to pasztet. Uważajcie, bo teraz muszę włączyć. Taka sytuacja. Już jak się pokroił pasztet, bo ja lubię mieć na tej bułce pasztet i wiedzieć, że jem, że jem pasztet. Także rozkładacie sobie to fajnie. Cyk, cyk. Everybody. Do środka rajn. Widzicie, jak grubo. Ogór by się tu jeszcze przydał. No, zaraz wykombinujemy jeszcze ogór. No i robicie z tego klapsznita. Tak.
I możecie wdupiać. A tu mam już cininis. Także śniadanie pierwsza klasa. A że już po treningu to idzie jeść, pić, jeść, spać. Jak Tamagotchi. Skład macie taki, jak was to interesuje. Mnie to akurat nie interesuje, ale chyba nie ma źle. Baśka się postarała z pasztetem. O taki efekt mi chodziło, widzicie? I z tego będzie ładny sosik. Dolewamy woda i dalej gotujemy pod przykryciem. A kartofle też już dołażą. Param, pam, pam, param, pam. Także jedymy. Cyk. Widzieliście? Jak już macie taką sytuację, czyli widzicie, że już się fajnie zrobiło, kartofle zrobione, już włączone, to teraz zostaje tylko śmietana. Wdupcyć tu śmietana, wymieszać. Oczywiście mieszacie ile chcecie, śmietany dajecie. Chwilka jeszcze na ogniu i tyle. Ja lubię tak więcej trochę zołzy na kartofle, dlatego tak, a nie inaczej to wygląda. No. Proste, co? Mmm, ale dobre. Nie ozdupi. Zresztą normalne. Jak go coś udupia, to jest dobre. Mm, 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 mm. Camaro. Takie jak Sebix. Kurwa, ale ten, ta oponka jest niezła. <laughs> Ja pierdolę. <laughs> O. No to jest przepaść. To jest klank, co? Sebix, taki musisz sobie zrobić. Jak Silesia to tylko K F D, K F D, bo promocje tam na Marian Koniuszko sześć dziewięć są. Tak, se tam troszkę rzeczy pobrałem, bo zapasy się skończyły, przyprawy z kurczaka, kolagen, nerkowce i masełko jak Nutella będą wchodzić jak malina. Także jedziemy dalej, kurwa.
Jademy, jademy, a tutaj co się wyłania? K W K, Kopalnia Bielszowice, la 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 la, Kopalnia Bielszowice, la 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 la. Pewnie gruba stoi, bo mnie nie ma. To jest pewne, to jest bankowy. A tak to się kurwa prezentuje z mizerią na talerzu. Cały talerz. Opierdzielić. I będę pojedzony chyba. Jedziemy z tematem. Siódma z groszami, chyba tam trzydzieści. Idziemy na trening. Wczoraj byliśmy, dzisiaj już jedziemy planem Seby. No pain, no gain. No i zrobimy jeszcze na pewno yy, orbitrek, a czy orbitrek, bieżnie. Wczoraj kolejne dwie walki zobaczyłem Sebastiana z Alesem Bursą i już tą finałową pierwszą z, ma z Matem. No i dwadzieścia parę minut poszło bez, bez żadnego jęknięcia. Także dzisiaj pierdołeczki, ale cisnemy dalej. Piękna piosenka.